Dnia 10 września wraz z częścią ekipy Fundacji Latebra oraz Michałem Pękowskim udaliśmy się na Biskupią Górkę, czyli nieopodal naszej siedziby <laughs> oraz w sumie miejsce, które już oddało nam wiele cennych rzeczy, jak masa znalezisk z kawiarenki Cafe Bischofshohe państwa Olińskich oraz miejsce pochówku astronoma Nataniela Mateusza Wolfa. Właśnie tutaj, na tym terenie, który Wam pokazuję, gdzieś w okolicy tego dziedzińca znajdowała się studnia. Studnia ta może po dziś dzień mieć w sobie bardzo dużo ciekawych rzeczy, które chcielibyśmy pozyskać. Natomiast, no niestety, ale przez liczne remonty tego terenu i obiektu, który tutaj widzimy teraz na ekranie, grunt był wielokrotnie przerzucany, nawożony, także wszystko, co się w nim znajduje, zostało na pewno do głębokości minimum 1 metra przemielone, przerzucone. Jest to bardzo dla nas problematyczne, ponieważ bardzo byśmy chcieli się dostać pod tą warstwę ziemi, pod warstwę żwiru, który znajduje się na terenie tego obecnie parkingu, dziedzińca oraz pod płyty zbrojone, ponieważ no, badania georadarowe mają bardzo duży problem, by przebić się przez tą powierzchnię tego tłucznia, tych kamieni, wszystkiego, co tutaj jest nawiezione w tym miejscu, by ten teren utwardzić. To nam utrudnia namierzenie pozostałości po owej studni. Tutaj też pytanie do Was i apel. Być może osoby, które mieszkały kiedyś na Biskupiej Górce, posiadały jakiekolwiek śladowe informacje, gdzie taka studnia mogłaby się znajdować, bądź być może ktoś z Was zna się na tego typu konstrukcjach i wie, gdzie taka konstrukcja właśnie powinna mieć zlokalizowaną studnię, bo to też jest bardzo istotne i uważam, że jest to do namierzenia właśnie, żeby gdzieś zacieśnić swój krąg poszukiwań. Także czekam na jakiekolwiek informacje z Waszej strony, jeśli takie posiadacie.
Witamy Was serdecznie. Kolejny odcinek działa Fundacja Latebra i to prężnie. Akurat w miejscu, jak dla mnie, bardzo fajnym i bliskim, ponieważ tutaj się wychowałem. Po mojej prawej stronie Reduta Koszarowa. Jest to <clears throat> obiekt, który był wybudowany w 1828 roku. Jego budowa trwała do 1933 roku, ale pewne jakieś zarysowania tego terenu i tego obiektu były wcześniej widoczne, teraz ich nie ma. I właśnie naszym zadaniem jest dzisiaj tutaj znaleźć być może jakiś ślad po studni, tak?
Studni. Generalnie mamy dwie, nawet trzy destynacje.
w której były te studnie, a konkretnie nie chodzi nam o samą instytucję studni, jeśli to można tak określić, tylko to, co w niej zostało prawdopodobnie bądź rzekomo zdeponowane. Mianowicie chodzi tutaj o fragmenty kopuły z planetarium Mateusza Nataniela Wolfa.
Czyli temat, który robiliśmy <clears throat> jakiś czas temu i faktycznie zakończyliśmy to nasze zadanie z sukcesem, ponieważ miejsce pochówku i wraz z tablicą upamiętniającą zostało odkryte, zostało odnalezione.
Dokładnie, dokładnie. Zostało znalezione, dokładnie. Natomiast kontynuujemy temat i kolejnym podejściem do niego jest akcja. W tej chwili są to wstępne badania nieinwazyjne georadarem celem ustalenia miejsc, gdzie te studnie się znajdowały i jak w tej chwili, jaki jest stan faktyczny, jak możemy do tego podejść, jak możemy się do tego zabrać w dalszej kolejności naszych poszukiwań.
Jest z nami Michał Pękowski, który <clears throat> w tej chwili bada grunt bądź to, co się pod nim znajduje. Co to są za badania w tej chwili wykonywane? Tak mniej więcej, nie oczekuję od Ciebie jakichś stuprocentowych informacji.
Są to, tak jak powiedziałem, badania nieinwazyjne georadarem.
Georadarem, tak? Czyli georadarowe, dobra.
Tak, w poszukiwaniu, w przeczesywaniu właściwie struktur ziemnych, tak?
No dobrze.
Są różne informacje, które generalnie weryfikujemy, tak? Co do samej destynacji, co do struktury gruntu, tu też musimy oszacować ewentualnie jaki jest nanos, jeżeli został tutaj powiedzmy nawieziony grunt, żeby przyjąć odpowiednią metodologię dalszych działań.
No a teren nie jest łatwy, bo widzę tutaj dużo jest studzienek kanalizacyjnych, czyli to są takie jakby ingerencja w tutaj te wszystkie konstrukcje, które kiedyś były pod ziemią, współczesna. Do tego widzę płyty betonowe, które są na pewno zbrojone.
Zgadza się.
<clears throat> Także no, jest tutaj troszeczkę takich przeszkód, które mogą zaburzać działanie sprzętu, powiedzmy, czy tam utrudniać odczyty tego sprzętu, tak?
Zgadza się. Tym bardziej, że teren też może być dodatkowo zaśmiecony, ponieważ od ponad 2 dekad cały ten obiekt jest zaadoptowany na cele edukacyjne. Najpierw była tu jedna uczelnia, w tej chwili jest kolejna uczelnia, więc wiadomo, możemy spodziewać się tutaj akcentów z serii czy z cyklu Nasi tu byli.
<laughs> Nasi tu byli, współczesne kapselki i inne tym podobne <clears throat> pozostałości.
Zgadza się.
Dobra, no to przechodzimy do tych działań. Postaram się Wam jak najbardziej przybliżyć to, co się tutaj będzie w tej chwili dziać. W zasadzie działania, prace poszukiwawcze już trwają, także Ruszam z kamerą w ogień, w ogień, w ogień działań poszukiwawczych.
Jasne. Zapraszamy.
Materiał ten ma przede wszystkim na celu zwiększenie spektrum informacyjnego naszej ekipy w kontekście właśnie owej studni. Dlatego tutaj nie zobaczycie jakichś działań niesamowitych poszukiwawczych, jeżdżących koparek czy kopiących poszukiwaczy. Raczej chciałbym, żebyście zobaczyli, jak się wszystko zaczyna i byście mogli dzięki temu, że ten kanał zwiększa swoje zasięgi, uczestniczyć w tych akcjach, które organizujemy, ponieważ no, nierzadko potrzebujemy spojrzenia osób, no wiadomo, takim innym okiem, nie poszukiwacza, bądź spojrzenia na sprawę okiem osób, które interesują się tematyką tego typu budowli, konstrukcji i chciałyby pomóc nam w tych poszukiwaniach. Dla tych osób zamieszczam maila poniżej w opisie. A tutaj też pozwolę sobie wspomnieć o dosyć ciekawej sytuacji, bo jak wiecie, profesor Andrzej Januszajtis odegrał kluczową rolę. Tutaj pomoc była nieoceniona ze strony pana profesora w temacie poszukiwań miejsca pochówku Nataniela Mateusza Wolfa. Jak się okazuje, świat jest bardzo mały, ponieważ dzisiaj podczas podróży mojej, której realizację możecie zobaczyć na drugim kanale, miałem przyjemność poznać właściciela muzeum, pana Dariusza Subocz, który jest właścicielem Muzeum Piśmiennictwa i Drukarstwa w miejscowości Grębocin. Link do tego muzeum znajdziecie w opisie. Jak się właśnie <laughs> okazuje, pan Dariusz miał przyjemność również współpracować z profesorem Andrzejem Januszajtisem. I dlaczego o tym wspominam? Wspominam o tym dlatego, że ta współpraca polegała na odtworzeniu zegara astronomicznego, który znajduje się w Bazylice Konkatedralnej w Gdańsku. Także jeśli są tutaj osoby, które są już gdzieś zaangażowane w temat naszych poszukiwań miejsca pochówku Nataniela Mateusza Wolfa oraz chcą dalej śledzić ten temat, zachęcam do zapoznania się z ciekawą historią właśnie, jaka jest związana z profesorem Andrzejem Januszajtisem i właśnie z tematem odtworzenia tego zegara. Myślę, że więcej informacji możecie uzyskać na miejscu, przyjeżdżając do muzeum w Grębocinie i właśnie mając okazję porozmawiać z panem Dariuszem Suboczem, ponieważ no, jest to bardzo, bardzo bogata, ciekawa historia, której nie chcę zdradzać tutaj na miejscu, tylko chciałbym Was zachęcić, żebyście skorzystali z tego zaproszenia i żebyście mieli możliwość posłuchać o tej całej historii z pierwszej ręki. Także zachęcam Was do komentowania tego materiału, zadawania pytań bądź rzucania jakichś otwartych, luźnych sugestii. Jeśli ktoś ma jakieś konkrety dosłownie, czyli ma pojęcie o tego typu konstrukcjach i mógłby zasugerować, gdzie powinniśmy szukać, zapraszam również na e-mail, chociaż i w komentarzu też spokojnie możecie napisać, ponieważ czytam te komentarze, jak dobrze wiecie, odpowiadam od czasu do czasu na nie. Także zachęcam do interakcji, zachęcam do właśnie pozostawienia tych komentarzy oraz do dzielenia się tym materiałem, ponieważ no, nigdy nie wiemy, kiedy kto może posiadać informacje, które nas interesują na dany temat. Ja Wam na dzień dzisiejszy dziękuję i do zobaczenia wkrótce, bo na pewno będzie się znowu dziać. Trzymajcie się, cześć.